Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj czytanie na pełnię Księżyca 5 lutego 2023 roku. To jest niedziela. Księżyc będzie w pełni. Pełnia w ognistym znaku lwa. Księżyc symbolicznie związany jest z naszymi emocjami, z uczuciami, z naszą podświadomością, intuicją, ale także z naszymi lękami, z naszymi takimi ukrytymi pragnieniami. I w dzisiejszym czytaniu będę szukać podpowiedzi dla Was, na co należy zwrócić uwagę, co wymaga jakby oczyszczenia, co wymaga takiego wyjęcia z głębi naszej podświadomości do naszej świadomości. Nasze pragnienia, nasze lęki dotyczące relacji, związków, miłości. Na to dzisiaj będę zwracać uwagę. Czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. A teraz kilka takich ogłoszeń mam dla Was. Jedno takie ogłoszenie to, że prowadzę kursy tarota online. W opisie pod filmikiem znajdziecie link do mojej strony i tam będą wszelkie informacje dla osób zainteresowanych tym. Natomiast jeżeli mielibyście ochotę najpierw poznać samemu tarota, napisałam podręcznik do nauki tarota, Życie widziane kartami tarota i też link znajdziecie w opisie. I jeszcze jedna informacja. 3-4 marca w Warszawie jest organizowane wydarzenie MagicShock. Jest to wydarzenie niezwykle magiczne. Tutaj w tej chwili pokazuję Wam się baner reklamowy, także osoby z Warszawy, z okolic, ale także i z daleka zapraszam na to niezwykle magiczne wydarzenie. Podczas tego wydarzenia będę wróżyć, także będziecie mieli okazję skorzystać z moich usług, zajrzeć w karty i zobaczyć, co tam przed Wami jest. Ok, a teraz już przechodzimy do czytania. Zaczynamy od znaku barana. Zobaczmy, co dla Was tutaj tarot ma za informację. Na co powinniście zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o relacje, O Wasze podejście do relacji, Wasze lęki, Wasze marzenia. I tutaj karty mi pokazują przede wszystkim, żeby zwrócić uwagę na to, jak wchodzicie w relacje. Czy wchodzicie w partnerstwo, czy w jakąś relację uzależnieniową. Karta ofiary, która mi się pokazuje tutaj, więc jeżeli gdzieś w Was jest taki negatywny wzorzec dotyczący ofiary, będziecie przyciągać zawsze partnerów, którzy będą stali w pozycji kata. I na to należy zwrócić uwagę. Jest to karta, która pokazuje: bądź świadomy siebie, poczuj się pewnie, poczuj się autorytetem, poczuj się ważny i uporządkuj te swoje emocje, te swoje myśli, swoje pragnienia. Pozwól sobie na okazywanie tego, czego pragniesz, na okazywanie także swojej własnej seksualności. Nie bój się tego. Ok, dziękuję. To było dla baranów. A teraz dla znaku byka. Zobaczmy. Dla znaku byka. Strefa komfortu. To jest takie przesłanie, to takie stworzyliście sobie obraz siebie, obraz relacji. I czasem bywa tak, że niekoniecznie jest Wam w tym dobrze, ale boicie się wyjść poza to, co jest znane. I tutaj karty pokazują, żebyście spróbowali poeksperymentować, otworzyć się na nowe. Czasem może to się wiązać także z takim trochę ryzykiem, ale wydaje mi się warto. Macie swoje pragnienia, pragnienia dotyczące miłości, namiętności. Spróbujcie odważyć się, żeby porozmawiać o tym z partnerem. Ta pełnia to jest świetny czas na to. Dużo dobrego. Ok, teraz bliźnięta. Zobaczmy, co dla Was bliźnięta. Jaka ta pełnia będzie dla Was? Na co powinniście zwrócić uwagę? Aha, bliźnięta. Bliźnięta, wydaje mi się, że dla Was ta pełnia to będzie taki czas, gdzie będziecie określać, czego pragniecie, jakiej miłości pragniecie, jakiej relacji pragniecie, jakiego partnera pragniecie. To jest dobry czas, żeby pójść w kierunku swoich marzeń. Wszystkie żale, pretensje z przeszłości zostawcie za sobą. Macie marzenia i idźcie dalej. To, co się zadziało, to, co jest, Najprawdopodobniej nic więcej tutaj już Was nie czeka. A przed Wami nowe, więc zaryzykujcie. Powodzenia. Ok. To było dla bliźniąt, a teraz zobaczmy dla raków. Co dla Was na tą pełnię? Raki. Dla Was, kochane raki, taka informacja. Nie bójcie się konkurencji. Jeżeli jest ktoś, kim się interesujecie, wyjdźcie z inicjatywą, pokażcie swoją siłę. Nie bójcie się, że ktoś Was nie doceni, albo inaczej, że inni są fajniejsi, bardziej atrakcyjni. Pokażcie swoje emocje, swoje uczucia, uśmiechnijcie się, wyjdźcie z inicjatywą, zaproście na romantyczną kolację i niezależnie, czy to już jest wasz stały partner, czy dopiero osoba nowo poznana, przełamcie swój opór i nie chowajcie się już w tej swojej skorupie, a pokażcie ten ogień, który tak skrywacie skrzętnie w sobie. Dużo dobrego. Dobra, a teraz będą lwy. Zobaczmy, co dla Was lwy. Dla Was lwy, taka informacja jest. Wydaje mi się, że Wy nie macie problemów z samooceną, jeżeli chodzi o relacje, ale tutaj karty mi pokazują, żebyście podczas właśnie tej pełni, czy w tym nadchodzącym czasie, trochę uciszyli tego swojego wewnętrznego krytyka. Jeżeli macie pomysły, nawet wydawałoby się Wam takie, które inni partner, partnerka może nie zaakceptować, nie bójcie się tego zaproponować. Wręcz przeciwnie, może się okazać, że dzięki temu ktoś, ta druga osoba zobaczy w Was tą siłę, tą pewność, coś, co bardzo mocno jakby podbuduje Waszą samoocenę. Tutaj dla kobiet spod tego znaku, tutaj karty mi pokazują, żeby nie bać się siebie, nie bać się swoich pragnień, swoich marzeń, gdyż ta druga osoba, mam wrażenie, oczekuje tego od Was. Dużo dobrego. I teraz zobaczmy pannę. Co dla Was, drogie panny, na tą pełnię?
Ta pełnia pozwoli Wam trochę opanować swoje własne lęki, pokazać tą swoją prawdziwą twarz. Wszelkie maski, wszelkie udawania tutaj zostaną odkryte przez tą drugą osobę, przez partnerkę, partnera. Karty mi pokazują, wykażcie się kreatywnością podczas tego czasu pełni. Dzięki temu jakby przekonacie się, że to, czego się baliście, to były tylko myśli, to nie było nic realnego. Dzięki właśnie tej waszej kreatywności wasze relacje ma szansę jakby taki nowy powiew, nowa energia, nowa namiętność się pojawiła. Idźcie na całość, drogie panny. Dziękuję. A teraz wagi. Zobaczmy, co dla Was wagi. No, wagi i wasz znak, umiarkowanie tu się pojawia. Karty mi pokazują, żebyście nie wpadały w skrajności, w skrajność. Jeżeli gdzieś pojawia się jakaś trudność, najchętniej po prostu macie ochotę uciekać. I ta pełnia jakby pozwoli Wam się zatrzymać. Pozwoli Wam uświadomić sobie, że czasem te trudności w relacjach występują, ale to jest tak naprawdę po to, żeby zrozumieć siebie, zrozumieć partnera i tak naprawdę po to, żeby... No właśnie, mam wrażenie, że to jest to, co będzie się działo teraz wokół tej pełni, jest to lekcja. Lekcja dla Was, żebyście odnalazły harmonię w swoim życiu, w swoim partnerstwie, w swoich emocjach. Ta pełnia może być bardzo wybuchowa, dużo może się dziać, dużo emocji, dużo słów, ale dzięki temu jakby to wszystko się oczyści, coś, co czekało już od dłuższego czasu na to oczyszczenie. Dużo dobrego. I zobaczmy skorpiony. Skorpiony. Ta pełnia dla Was to jest znalezienie komfortu, komfortu psychicznego, poczucia bezpieczeństwa, takiego swojego miejsca w swoim życiu, w swoich relacjach, albo jeszcze inaczej, zdefiniowanie, czym dla mnie jest rodzina, czym dla mnie jest związek. Mam wrażenie, że dużo z Was będzie uświadamiać sobie, jakie wzorce rodowe powiela, co chce, a czego nie chce już w swoim życiu.
Jakiej rodziny chcę, jakiego partnera. I bardzo tutaj poważnie to wszystko wygląda, ale dzięki temu macie szansę zbudować na nowo swoją drogę, swoje wewnętrzne przekonanie, w którym kierunku zmierzam i czego chcę. Powodzenia Wam życzę. A teraz zobaczmy Strzelce. Co ta pełnia dla Was, Strzelce, przyniesie? Myślę, że energia związana z tą pełnią pomoże Wam ruszyć, zadecydować, postawić na swoim. A dzięki temu jakby, albo jeszcze inaczej, kwestia wyboru mi się tutaj pojawia. To tak jakbyście mieli wybrać między mną a tą drugą osobą, między moimi pragnieniami a pragnieniami tej drugiej osoby. Kogo ja spełniam marzenia, czy swoje, czy tej drugiej osoby. I myślę, że dużo rzeczy podczas tej pełni zobaczycie takim, jakim one są tak naprawdę, a nie tak, jak do tej pory Wam się wydawało. Tutaj, drogie Strzelce, argumenty będą bardzo ważne. Nie emocje, ale właśnie argumenty, mimo że ta pełnia mocno związana jest z emocjami. Dzięki właśnie konkretnym argumentom podejmiecie korzystne dla siebie decyzje. Pozdrawiam Was. I teraz koziorożce. Zobaczmy, co dla Was, koziorożce. Koziorożce. Koziorożce myślę, że spojrzą zupełnie inaczej na siebie, na swoją seksualność, na swoją atrakcyjność. To tak jakbyście uświadomili sobie, że wcale nie musicie nikogo do tego przekonywać. Po prostu to jest w Was. Myślę, że podczas tej pełni, te dni przed i po tą pełnią księżyca, przekonają Was, ile jest w Was magnetyzmu, takiego seksapilu, takiej energii, która powoduje, że zwracają na Was uwagę. Nie musicie już zabiegać, nie musicie już walczyć. Po prostu bądźcie sobą. Dużo dobrego. I zobaczmy teraz wodniki.
Wodniki. Co dla Was wodniki na tą pełnię? Wodniki mogą się przekonać, że wcale nie muszą kontrolować sytuacji, że wcale nie muszą zabiegać, pilnować, myśleć za dwóch. Po prostu wystarczy być sobą. Tutaj dużo rzeczy może się zadziać, czy wyjść do wierzchu, które będą potrzebować przyjrzenia się, nie działania. Bądźcie obserwatorami, idźcie z prądem, pozwólcie sobie po prostu być. Nie myślcie tyle, a po prostu bądźcie. Dużo dobrego. Ok, i jeszcze zostały nam ryby. I co dla Was rybki? Jaka ta pełnia? Pełnia pozwoli Wam odpocząć. Pełnia pozwoli zrozumieć Was samych i taki wewnętrzny balans między tym, co muszę, a tym, co wypada, a tym, co naprawdę chcę. Ryby będą podczas tej pełni uświadamiać sobie swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje oczekiwania dotyczące bliskości, relacji. Kochani, łóżka po prostu. To, jak się przejawiacie w relacji, w bliskości, że inaczej, nie musicie aż tyle wymagać od siebie. Czasem po prostu zacznijcie rozmawiać, otwórzcie się na tą drugą osobę, a to wszystko samo powoli będzie się układać. Nie musicie już zabiegać. I przede wszystkim tutaj poczujcie się kompetentni w tym. O, to jest chyba dobre słowo dla Was na tą pełnię. Dużo dobrego. Kochani, to były czytania dla znaku zodiaku na pełnię Księżyca Lwie. Z mojej strony to już wszystko. Dużo dobrego Wam życzę, wspaniałej pełni. Pozdrawiam.